Czy medytacja zmienia sposób, w jaki patrzysz na świat? O MBCT i MBCTL i badaniach nad uwagą. Czy praktyka uważności może naprawdę zmienić to, jak przetwarzamy rzeczywistość? Okazuje się, że tak i potwierdzają to badania. Ford i współautorzy w 2021 roku pokazali, że osoby praktykujące uważność inaczej kierują uwagę na bodźce emocjonalne, szczególnie na obrazy pozytywne i zagrażające. Inne badanie autorstwa Pawlowa i współpracowników wykazało, że długotrwała praktyka medytacyjna może zmniejszać zniekształcenia uwagowe, na przykład tendencję do ignorowania pozytywnych bodźców. Co więcej, badania z użyciem eye trackingu pokazują, że osoby o wyższym poziomie uważności rzadziej fiksują wzrok na smutnych i zagrażających bodźcach. To znaczy, że ich uwaga nie zatrzymuje się tam, gdzie mogłaby wywołać spiralę negatywnych emocji. Eye tracking pozwala precyzyjnie mierzyć takie zniekształcenia, analizując czas fiksacji, liczbę rewizyt czy reakcje na konkretne obszary obrazu. Dzięki temu można zobaczyć, czy praktyka MBCT i MBCTL naprawdę wspiera elastyczność poznawczą i pomaga reagować bardziej świadomie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o uważności, badaniach i praktyce MBCT i MBCTL, zostaw subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie.